Kurwa! Ale pojebary! Jesteś po... Siemaneczko, dzisiaj jest naprawdę spoko dzień. W sumie jeszcze nie wiem, czy będzie spoko, ale jedziemy do Wrocławia nagrywać reklamę nowych papierów świątecznych. Będzie limitowana ich edycja, pięćdziesiąt sztuk z własnym Instagramem. I idę właśnie pakować auto, bo jedziemy całą ekipą. Niestety oprócz Jastrząba, bo nie może, zdaje na wózek widłowy, chłopaki ma robotę. Więc całą ekipą oprócz Jastrzębia to nowy Team Rider, o którym w sumie może już wiecie, a może nie. Ale no szkoda. Ale będzie cała reszta, plus jeszcze jeden nowy Team Rider, więc zobaczcie kto to, nie będę zdradzał. I zobaczcie, jakie jest kozackie różowe niebo. Jest normalnie różowo, więc zajebiście. Pakuję furę i lecimy. Na ra. Jest pierwszy zawodnik.
Drugi zawodnik.
<laughs> Jaką piąteczkę dał.
Przyjechał kolejny zawodnik.
Witam serdecznie.
Trzeci miałeś powiedzieć.
Przyjechał trzeci zawodnik.
Bardzo dobrze, Gracjan.
Zapraszam na mój Instagram, Karmelizon. Elo, witam widzowie.
Czwarty. Nie no, ja tylko powiem.
Zaraz podjedziemy po czwartego zawodnika. To jest czwarty, czwarty.
Tak, czwarty zawodnik. No, like your cat, G.
Dobra, je... Nie, jadę pociągiem, zawieź mnie na P K P.
Boy, I like
Witam, to do wszystkich rodziców, którzy boją się ze mną jeździć. W sensie ich dzieci. To, dobra, no nie będę oszukiwał.
Ła, to jest tego!
No ja pierdolę, kurwa, odcinek bez przek... Witam, to dla wszystkich rodziców, którzy boją się puszczać swoje dzieci ze mną w aucie. Jadę sto, no ale nie będę oszukiwać, jedziemy średnio sto dwadzieścia, ale przy nagrywaniu musimy uważać. Proszę się nie bać o swoje dzieci, pokaż na Karmelizona, a nie na tył.
Dzień dobry.
Pozdrawiamy mamę Wojtka.
Dzień dobry.
Dojechaliśmy. Nienawidzę z wami jeździć autem, chłopaki, tylko tyle wam powiem. Jesteśmy już na miejscu, idziemy na zaję, tu mam założony papier, flex. Chłopaki będą zakładać tak. Dopiero, tutaj brak papieru. Więc lecimy na zaję, zaraz otwarcie, która godzina?
E, godzina dziewiąta trzydzieści cztery, możliwe, że tak.
Dobra, pokaż, jak zgadłeś to nawet, nie no, trzydzieści cztery na pewno nie, czterdzieści dziewięć.
Dobra, trzydzieści.
Uuuu! Minuta blisko! Piąty zawodnik tutaj. Mamy tutaj donatora. Wysłał pięć złotych na picie dla Gracjana, kupiłem mu piwo później za to, yy, znaczy wodę. Czy chcesz coś powiedzieć, zapromować Instagrama?
Tak, to jest mój Instagram, Janek Podłoga Ejsmont.
No zapraszamy serdecznie. My teraz idziemy jeszcze chwilę pojeździć, idę znaleźć Pawła. I będziemy nagrywać później reklamę. Zaraz będzie koniec pierwszej sesji, nie no, w sumie połowa czasu minęła. O, tu Slakej! Wbijajcie do niego na Instagrama! Polecam MyGrip, wszystko robię z pierej, najlepszy papier. Yeah.
Wow.
Polecam MyGrip.
Polecam MyGrip.
Siema.
Piąty zawodnik.
To ja. Mogę być i szósty.
Nie no, jednak szósty zawodnik.
Dobra, nagraj mi klipa.
Dobra, z bomby, z bomby stary.
Dobra, robię. To flat, flat.
Nie widzę, no ja nie wiedziałem, że robisz para.
Dawaj, dawaj.
It started with the whisper.
Pozytywna energia.
Co?
Paweł ci pójść. MyGrip, kurwa.
Skończyła się właśnie pierwsza sesja, lecimy na jakieś jedzenie.
Skończyła się, bo ten idiota na, dalej nagrywa bryszu i...
Ale że ty wyzywasz, miał być odcinek bez przekleństw.
Ale to nie jest przekleństwo.
Idiota, w sumie racja.
Po prostu to jest określenie stanu inteligencji jego.
No coś w tym jest. No i lecimy na jedzenie, zaraz coś nagramy w sumie. Na ra. Tyle osób zostało w teamie MyGrip.
Ma, lubię oglądać chłopaków z baraku.
Ej, Wojtek też lubi, ale już go nie ma w teamie.
No.
A co to? Ole, po zdrowym jedzeniu.
Tak było, proszę pokazać.
Zdro...
Nie, to nie moje! Tu jest moje.
Nie wiem. Promujemy zdrowe jedzenie, MyGrip.
Sałata, fasola, ryż jakiś, żółtych jakiś, kurczak.
Powiedz, czy MyGrip zmienia twoje życie?
Jak przeżyje, to nie zmieni, a jak, a jak się rozjemie autem, to zmieni.
Co?
Nie no, nie wstawiaj tego, nie wstawiaj tego.
Miał... Miał być odcinek bez przeklinania. Już tu. Mamy tutaj.
Nagrywamy vlogaska. A się dymi w tym Wrocławiu,
No jak?
Pali!
kur... Sam dym! Z komin...
Znowu przekleństwa same są.
Sko...
Nie, to z komina leci.
Siema chłopaki, skąd zjeżdżamy?
Ej yo, pipi pupu check.
Pipi pupuczek! Ale ładnie stary, patrz to jak tu wygląda. Patrz to.
Jedzie auto tu.
Uuu. Ej właśnie, bo oni nie wiedzą. To jest nowy Team Rider.
Tak, cześć.
Miałem...
A ja to co?
Ty jesteś stary dziadem, który przeklina i krzyczy w aucie jedynie co.
No właśnie.
I pali.
Halko.
Pali dokładnie.
Pali.
Dzwonię do tej suki pojebanko.
Pali gupa na policji.
Ej, no miało być
Halko.
Nie, nie mam czasu, trzeba zrobić janko.
To nie było tak. To było Halko.
Halko.
Dzwoni twoja dupa pojebanko. Nie mam czasu, idę robić sianko.
No, tak. Dobra, kurwa, dobra, dawaj!
Dalej nie pamiętam.
Dobra, jedziemy! Tylko jedziemy pod prąd.
Tres, cuatro, dim, dim, pam.
Świąteczne papiery na MyGrip! Jedziemy!
Woda mi wypadła! Pokażemy wam, co robimy z Kajochem zawsze, jak jesteśmy w Magnolii i chcemy jechać później do Żabki. Ale nie róbcie tak lepiej, bo... Nie no, jak chcecie, to w sumie róbcie, jolo. Tylko jak ogląda to mama Wojtka albo kogoś innego mama, to przepraszam, że tak robimy. Jesteśmy po prostu inni. Dawaj, Kajoch! <laughs> Ej, stary, ja mam wodę, pomożesz mi z wodą? O! Policja! Nie ma policji! <laughs> Tylko zaraz tramwaj przyjedzie. O kur... GoPro wypadło. Dobra, znalazłem. I op, nagrało się, stary! <laughs> Ja dole.
Który jest najlepszy?
Gdy nie macie energii, polecamy szoty z żabeczki.
Który jest najlepszy?
Naj, mi najbardziej smakują te, stary. A i tu masz napisane trzy. Zaczynamy nagrywki! Jestem wielki.
Siema ludzie, Melania robi beko, już była jedna próba i prawie było.
Tak! Dobrze, stój! Dawaj, Marcin! No, kur... Ale... <laughs> No jak? Połamaj! Ale... O kur... Kurwa! Ale pojeba... O! Stary! Jesteś po... Kur... Dawaj! Umierasz? Ja pier...